No nie wiadomo. Dejmien no, pokazał, że tam potrafi ładne gry dawać, ładne aliny ma i no nie wiadomo, czy Forte to ogarnie.
<laughs> Czy idziesz z tego Blowhouse'u?
Plohouse'u. Czyżby ktoś tutaj seplenił?
Szkoda, że nie idzie. W tym momencie wielka szkoda, że Forte tam nie pojedzie, bo widać, że gdyby Forte, on ma wielki talent, gdyby usiadł i grał o not yet.
Tak, absolutnie. Wielki. O, not yet. No <laughs> może.
O!
Tak, wspominał mi coś, że może by spróbował kiedyś, jak się uda.
No, może by się...
Jeśli będzie chciał, to z jak najszerszymi rękami go zapraszamy, bo jest to mega dobry gracz.
Tak. A że on jest mały, to łatwo go objąć wtedy.
<laughs>
Dobra, zaczynamy to wszystko. To może być ostatni mecz, gdy jest do 3 wygranych. Po prawej stronie jest Dejmien. Terminus Re. To jest rzadkość.
To jest mapa oldschoolowa dość, bym powiedział.
Czy, no, można już powiedzieć, że oldschoolowa jest olbrzymia i jest tak naprawdę bardzo fajna dla Tyrana i jego dropów, które potrafią tutaj olbrzymią krzywdę w tym wszystkim zrobić.
No. Tylko tak. A z drugiej strony jest tylko jedno przejście, więc na przykład jakimś tam Six. A nie, tu są, to jeszcze jest ta wersja z tymi skałkami do trzeciej bazy. Coś, nie wiem, taka była w regulaminie?
Chyba tak, ja nie pamiętam nawet.
Aha. No.
A tak swoją drogą, Matis, mam do ciebie takie pytanie. Co ci najbardziej smakowało dzisiaj w pizzy?
Wiesz co? Myślę, że ananasy były najfajniejsze w tej naszej pizzy. <laughs>
No i dobra, <laughs> zalecimy to wszystko. Tak swoją drogą, ja chciałem tylko powiedzieć, że mail do mnie to jest emstarcraft@gmail.com. Lecimy, bawimy się z tym wszystkim.
A właśnie, skoro jeszcze jesteśmy na początku, to chciałbym zareklamować swojego streama, bo od jutro zaczynam streamować, to no będzie właśnie dużo ten.
No to spokojnie, wrzucę, dam znać.
Fajnie, dzięki.
Tak, dam znać, będziecie mogli wpaść, ale obiecuję, że z komentarzem.
Będzie właśnie. Tak, właśnie będzie z komentarzem.
Kamerka i koszulka, i koszula ten, hawajska.
Spróbuję, to może nie od razu, ale to będzie na pewno. Ale właśnie chciałbym też komentować, także udzielać rad, powiedzmy a propos czego, także moje procesy myślowe, jakie są w grze. Także zapraszam bardzo, chciałbym, żebyście go oglądali.
Ja tylko od razu ci mówię, że procesy myślowe, jak się komentuje, spadają. To jest po prostu zbyt duże obciążenie, to jest jak z procesorem, obciążenie Streama, dokładnie tutaj jest to samo.
Tak. Mhm.
No tu jest o tyle fajna mapa, że Scout jest bardzo opóźniony tak naprawdę. Tu często Nexus First wchodzi, ale widzimy, że po raz pierwszy Dejmien robi szybką expę.
No ładnie, ładnie.
<laughs> Robił...
<laughs>
<laughs> Właśnie zobaczyłem siebie w tym. Robi szybką <laughs> expę i... No zobaczymy, jak mu ta ekonomia wyjdzie. A Forte najprawdopodobniej chce się bronić przed tym i może być z ekonomią do tyłu.
Hmm, hmm, hmm.
Tutaj tych kronobusów mało rzucane na probki, dużo na ten, no.
Dużo, no myślę, że on się boi tego ataku.
No nie wiadomo. Ojej, ojej, to jest ciekawe, to jest ciekawe.
Co my tutaj mamy?
To Proxy Twilight Council, więc podejrzewam Darki.
Co gdzie jest? To czekaj. O, no to by było. W sumie Forte ani razu dzisiaj jeszcze nie zagrał darkami, a wszyscy znają od tego zawsze, że Forte chciałoby się zobaczyć mecze, które wygrywał Forte kiedyś bez darków.
No właśnie, a przecież. Właśnie. Tak.
Co było najciekawsze, wszyscy wiedzieli, że on gra darki.
A i tak od tego padali, prawda?
On grał darki, a i tak tymi darkami wygrywał.
No to tak samo ja wiem, że Fresh One będzie na mnie alinował, a i tak od tych alinów padam, także.
Tylko wiesz, on ma cały zestaw tych all-inów, a Forte i tak zawsze grał darkami, więc to było ciekawe.
Tak. Znaczy ja słyszałem, że na Egu w zeszłym roku ludzie już na ślepo na Fortego po prostu budowali missile turreta właśnie w naturalu, żeby na takie rzeczy być gotowym. Na ślepo totalnie.
No i dwa zeloty u dołu czekają, no to może być tak naprawdę problem, bo Dejmien zwykle później miał eBay, w sumie nigdy nie widziałem, Darkshine już jest w drodze, będzie tutaj energia na tych orbitalach, no i tylko czy będzie eBay.
Tak, jest już Dark Shrine.
Ale tak na poważnie trzy darki, potrzebuje Forte trzech darków. Co jest też ciekawe, on może zrobić ekspansję po tym, może zrobić DT Fast Expand, ale równie dobrze może skończyć to.
Tak.
Jeżeli Dejmien tego nie rozegra tak, jak należy, będzie miał dosyć duże problemy. A Dejmien, na razie same baraki. Jest Engineering Bay już.
Jest MG Bay.
Pytanie takie, czy będzie wszystko na czas. To jest dobre pytanie. Tu jest jeszcze 40 sekund.
Tak.
Zanim się skończy robić eBay, to jest 15.
Tak na styk, o ile wiem.
No na styk będzie. Co jest jednak jeszcze ważne,
Tylko pytanie, czy od razu będzie budował tego tureta, prawda?
to jest raz, a dwa, czy ta armia da radę trzy darki zniszczyć w tym samym czasie, kiedy, bo Turet będzie najprawdopodobniej gdzieś tutaj, a ta armia może mieć problem, żeby trzy.
Jest.
Oj, to może być lekki ząg.
On chyba by się dał radę do.
Nie wiem, czy zahaczy, jeżeli pójdzie tędy Forte.
Albo zahaczy, ale i tak się przedostanie, nie?
To wydaje mi się, że bez problemu się może przedostać. Jeżeli tu jeszcze nie będzie tureta, to będzie miał problemy.
Także wymusi co najmniej parę skanów moim zdaniem tutaj.
No i dwa deteki już są, wieżyczka jest gotowa. To jest bardzo ważny moment. I jak teraz zobaczmy tego. Ach, tutaj próbuję bokiem przejść, po prostu odciągnąć uwagę przeciwnika od siebie.
Idą właśnie trzy darki dokładnie.
I właśnie widzę, no i teraz pilnujemy. Patrzymy, darki przechodzą.
A to zawolowane świetnie.
Ajajaj.
Bardzo dobre, świetnie.
Dejmien domyślił się, o co biega. No i teraz Forte może mieć problemy. A widzę, że też że Nerchio ogląda nas. Tak więc pozdrawiamy Cię, Arturek, cześć.
<laughs> Tak, pozdro, man.
I teraz powiedz nas, Nerchio czy Nercio? Mam tutaj możliwość akurat rozmawia z Matizem.
Ale to za 2 minuty to pytanie do niego dotrze.
No za minutę dokładnie.
Aha.
Do niego dotrze.
Znaczy on mówi, że on nie ma różnicy dla niego, nie?
No wiem, ja też to wiem, ale słuchaj, ja częstotliwość raz na 2 miesiące, raz w miesiącu, jak ja streamuję, nagrywam Nerchia, to jest no wszystko dobrze, tylko pisze się Nerć, czyta się Nercio, ja już taki facepalm, już mam nawet tekst wpisany, autentycznie mam wpisany gdzieś tekst na mailu, gdzie Wpisuję Ctrl-C, Ctrl-V takiej osobie.
Także. No tak. Tak.
No i dobra, i teraz tak naprawdę Dejmien ma olbrzymią, wróćmy do gry, bo trochę już tak odeszliśmy. Dejmien powinien mieć dużą przewagę, chociaż ma trochę mniej SCV-ek, ale ma te mogą być podwójne muły teraz. Więc tutaj Forte, no co Forte może zrobić? Forte może przejść właśnie w High Templary. To jest standardowe przejście. Moim zdaniem Dejmien powinien pomyśleć o Ghostach. Zrobić Ghost Academy i wyjść tą armią, bo te skany no skończą mu się w którymś momencie. On tego tu nie ma, ma energię na dwa skany, gdzie pierwszy skan właśnie poszedł. Kolejny Dark może być wezwany i nie będzie już tej armii.
Tak, tym bardziej, że tu jest pylon, którego nie wykrył Dejmien, prawda? Ale właśnie armia. O właśnie, może być Nerdio, dobra, Nerdio.
No teraz Forte po...
<laughs> No, tak mówił, że jak tylko ci się podoba.
Nerdio?
Ale on właśnie tutaj nie ma armii za bardzo. Forte on ma tylko 8 zelotów i to może być bardzo mocny atak.
I no kolejny jest... Jest ten skan i jeszcze jeden. Tutaj zobaczmy, jak jest energia. Nie ma już energii w tym momencie.
No.
No i wśród tych zelotów powinien być jakiś Dark. Jeżeli będzie Dark, można mówić na Nerchia, może więc mówić nawet Nerdio, więc mówimy na niego Nerdio od dnia dzisiejszego. I dwa Darki, gdyby teraz zaatakowały, by pięknie przetrzepały tą armię, ale zobaczmy, i jest Steampack, teraz Roby, tak, próba zatrzymania, żeby Darki były w stanie coś zrobić.
Okrążenie tutaj, ale nie udało się. O, ale podtracił tych probek.
Bardzo mocno oberwał, no chciał zagrać Forte tak jak często gra i kolejny Steampack będzie krążył. Chyba było lepiej, żeby tymi próbami uciekł mimo wszystko,
No tak. Teraz skan jeszcze jakiś powinien być.
a nie walczył. A jeszcze energii na skany, jak to wygląda, już jest. Na dwa skany jest energia i właśnie ten skan się pojawił, ale ta armia już i tak się nie trzyma zbyt dobrze. Skan zaraz się skończy, ach nie skończył się, aj.
No, zastimowane strasznie te mariny, ale kwestia jest taka, że no po prostu supply'owo właśnie wygrywa Dejmien dwa razy, także no nie widzę tutaj zbyt dobrze tego dla Forte. Chciał fajnie zagrać, no ale przedobrzył, no niestety.
No, chciał zagrać tak, jak on często gra i nie wyszło, ale sprawa będzie taka, że Forte teraz będzie wybierał mapę.
Tak, i to będzie 2 do 2, także może być ta trzecia gra bardzo epicka.
I to będzie... I teraz ciekawe, czy ktoś się obstawił dobry wynik z tego...
Właśnie, bo to tak na zmianę, prawda?
Tak chyba, że jeszcze numer może być taki, że Forte mógł równie dobrze zagłosować. Jeżeli Kamil Sundar odpowiedział dobrze na Facebooku na te pytania, no to będziemy mieli chyba problem jakiś, bo będziemy mieli... Uuu, armia już się zbliża w tym momencie Dejmiena.
No i tego ataku już na pewno nie zatrzyma.
Przechodzi Psionic Storm, jest w drodze, no i będzie wysyłał teraz te darki, żeby to zatrzymywać. Oto, ale tutaj jest energii wystarczająco dużo na trzy skany, jeden skan, drugi skan. Już na mój gust Forte może pisać GG tak naprawdę, bo nie zrobi tutaj.
No absolutnie.
No nie wyszło, nie wbił się do środka i no wyszła lipa jaka wyszła. Mamy jednego Archona, Psionic Storm skończył się już tutaj robić, czy nawet nie, pozbył, skancelował go. Więc teraz może co najwyżej przechodzić, jest jeden Dark tam, się jakoś wlazł, zobaczymy jak to wszystko zrobi, no nic nie zrobi tak naprawdę.
No, to.
W końcu normalnie.
Aha, że Dejmien gra normalnie.
Tak, tak, chyba tak. Chyba myślał Forte, że przeciwnik będzie też robił jakoś taki inny pody.
<laughs> Lol. No dobrze, no to mamy 2 na 2, czekamy, jaką mapę wybierze Forte, no na pewno pod siebie.